Cześć, witajcie w kolejnym filmie, który przygotowaliśmy dla Was z Aliness. Dzisiejszym tematem będzie PQQ. PQQ to jest skrót od nazwy właśnie tej cząsteczki, której nie będę rozwijał, bo jest ona bardzo trudna do wymówienia. W każdym razie PQQ należy do grupy chinonów i jest to przede wszystkim silny antyoksydant, bardzo stabilny, który naprawdę jest w stanie przejść wiele reakcji takiej redukcji, recyklingu, zanim zostanie on całkowicie zużyty, więc działa silnie antyoksydacyjnie. No i najbardziej PQQ jest znany ze swojego działania wpływającego na mitochondria. Jednak jeżeli chodzi o działania udowodnione właśnie na ludziach, czy wykazane działanie na ludziach, to wykazano, że zmniejsza on stany zapalne, zmniejszając m.in. CRP i u osób z nadmiernym zmęczeniem zmniejsza odczuwany ból, zmniejsza właśnie zmęczenie, podnosi poziom energii, może wpływać też na jakość snu korzystnie, zmniejszając czas potrzebny do zaśnięcia i zmniejsza też odczuwany stres. Oprócz tego, jeżeli chodzi o te mitochondria, to wykazano to w badaniach albo na zwierzętach, albo na wyizolowanych komórkach, że właśnie wpływa on na PGC1-alfa, czyli taki czynnik transkrypcyjny właśnie wpływający na biogenezę i stan ogólnie naszych mitochondriów i na nasze zdrowie, tak, bo mitochondria bardzo ważne są dla działania całego naszego zdrowia. No i szereg badań właśnie też na zwierzętach i na wyizolowanych komórkach, niestety niepotwierdzonych jeszcze na ludziach, wykazał działanie m.in. neuroprotekcyjne, kardioprotekcyjne czy wpływające na funkcje kognitywne. Niestety PQQ na tę chwilę nie ma dużo badań na ludziach ze względu na pewno też na finansowanie, tak? No te badania są bardzo drogie. No i PQQ uważa się za bardzo, bardzo bezpieczny środek. No jeżeli chodzi o PQQ, które znajduje się w Aliness, jest one połączone z koenzymem Q10 i PQQ znajduje się w formie MGC-PQQ, które jest zatwierdzone przez Komisję Europejską jako właśnie składnik suplementów diety, które jest właśnie bardzo dobrej jakości, powstające w naturalny sposób, bo niestety wiele PQQ na rynku powstaje w sposób syntetyczny i jest też zanieczyszczone, więc warto zwracać na to uwagę. MGC-PQQ jest opatentowaną bardzo dobrej jakości formą. No jeżeli chodzi o dawkowanie, zaleca się stosować PQQ w dawce od 20 do 40 mg. No i spodziewane efekty to na przykład właśnie większy poziom energii i po prostu lepsze samopoczucie.